Często Państwo pytacie nas, jak wyglądają wizyty online. Zapraszamy do obejrzenia filmiku, w którym nasz doktor opowie Wam krok po kroku, jak to wygląda. Zapraszamy.
Witam Państwa, pokażę teraz, jak wygląda wizyta tak zwana podwójna. Z jednego i tego samego loginu, loginu pacjenta, za chwilę wejdzie pacjentka i jej mama. Właśnie połączyła się z nami pacjentka, którą dziś dla nas gra Karolina Marciniak, nasza szefowa IT. Witaj, Karolina.
Dzień dobry. Zaraz dołączę druga pacjentka.
I powiedz, gdzie jesteś aktualnie
Jestem w Szczecinie.
na przykład. I to jest nasza pacjentka i za chwilę tu Ania Ośka, która będzie grała, udajemy, mamy pacjentki, za chwilę dołączy się do tej wizyty i zobaczycie Państwo, jak pacjent z rodziną, mogą to być dwie osoby dorosłe, może to być pacjentka z mamą, może to być pacjent z córką i tak dalej, i tak dalej. Z jednego i tego samego loginu, co jeszcze raz podkreślam, unikalnego loginu w systemie neuroterminal, mogą się zalogować dwie osoby w różnych lokalizacjach. To pozwala nam na bardzo elastyczne podejście do takiej wizyty i pozwala nam na przykład na posłuchanie dwóch stron, bo często jest tak, że nasza pacjentka w trakcie napadu padaczkowego nie może powiedzieć, co się z nią dzieje, dlatego relacja osoby postronnej, która zaraz się pojawi, jakoś się dziwnie nie pojawia, powinna nam wprowadzić pewne uzupełnienie do wywiadu. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy ten mechanizm w systemie neuroterminal posiadali. Możliwe jest też, i też Państwo będziecie widzieli, że może być także dwóch lekarzy. O! Witamy mamę pacjentki, która gdzie się znajduje?
Dzień dobry. Ja jestem dzisiaj w Szczecinie. Dzień dobry, doktorze.
Nie, to przepraszam, to Karolina w Szczecinie. No to mama jest w Barcelonie albo w Peru.
Jesteś w Barcelonie.
Dla potrzeb naszego filmu. Czyli widzicie Państwo mnie tutaj na dole ekranu. Znaczy ja tutaj prowadzę narrację dla potrzeb tego filmu. Widzicie Państwo moje okienko, dokumentację z wizyty i wszystko, co ja zbieram na wizycie. Widzicie Państwo pacjentkę, którą gra Karolina, i widzicie mamę pacjentki dla potrzeb naszego filmu, którą gra dziś Ania Ośka. Mamy dwóch pacjentów, jednego lekarza. Tak jak powiedziałem, może być też podwójne okno lekarskie, może być dwóch lekarzy na wizycie i to są te wizyty kontrolne, podwójne, pakietowe, konsylia, które również prowadzimy u nas. Także jeszcze raz podkreślam, jeden login, możliwość zalogowania dwóch osób.
Jak widać osobę pierwszą, czyli pacjentkę, widzę i słyszę wspaniale. Jak się pani czuje, pani pacjentko?
Bardzo dobrze.
Widzę też mamę pacjentki, która jest w zupełnie innej lokalizacji. Jak się pani miewa?
Doskonale, doktorze.
No i właśnie, i ja sobie widzę te dwie pacjentki. Zobaczcie Państwo, że widzę je cały czas. Prowadzę sobie badanie, prowadzę wizytę, ustalam terapię, ustalam plan opieki. Tu akurat pani doktor Anna Bochenek jest lekarzem opiekunem, zalecenia i tak dalej. I to jest nasza super nowoczesna, cybernetyczna wizyta podwójna. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.
Dziękujemy.